Nawalaj w ten przycisk. Nawalaj.
Tak.
Ej, nie, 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 tylko żeby się odsunął na czas.
A!
Aha.
Czemu to jest takie scary, scary? Słychać mnie
No.
Tak!
teraz?
Tak!
Czekaj, jak znajdę łopatę, to...
Super! Czemu masz taki nick?
Zamknij do...
Budujący statek.
Ej, bo ja nie wiem, co robić. Ej, koledzy, co ja mam robić?
Ej, którym się skanowało?
Wow!
Chodź ze mną. Prawym skanujesz.
Prawym.
Oj, tu jest rzeczywiście strasznie.
Aj.
Wow, coś jest? Hello? Ja mam jakąś latarkę? Nie. Czemu nie?
Chodź tu. Tu jest tylko...
O nie.
Ten tu gdzieś jest zawór, szukaj zaworu. Czerwony zawór.
Tu jest zawór. N- Nie mogę.
Nie, to, to nie wiem.
Panowie,
O, ktoś idzie. Fuck. Ej, tu chyba nie ma wyjścia stąd. E, ej, czemu nic nie widzę? E, co się dzieje?
O, uciekaj! Uciekaj! Biegnij, biegnij, wracaj.
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje, pomóż mi.
Chodź, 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 chodź.
O, światło.
E, e, pająk tam jest, tam jest pająk.
O nie, ja się boję.
I o...
E, bo ja gówno widzę.
Okej, tu? Myślisz, że widzę?
Fuck!
Dajesz, lecisz. Leć.
Jestem parkour pro.
też to znaczy na dół. O kurwa.
Mogę skoczyć?
Jeszcze No skocz.
Ale daleko, ale daleko.
Czemu musi być tak ciemno? Czemu nie mamy latarek?
O, znalazłem pokój śmieszny. Wy też znaleźliście. To jest generalnie sporo ludzi.
Ten budżet na to nie pozwala, dlatego se skanuj.
Mam hairbrush. Butelki mojego starego!
Oj!
Butelki. Tam coś jeszcze jest.
Brick?
To po to idzie, ja idę to odłożyć.
Kraken Room.
Nie, Brick nie skacz.
Ej, słuchajcie, bo...
<laughs>
On go nie ma.
Ej, Brick, gdzie jesteś?
E, jak chcecie pójść do Bricka, to, to, to widzicie tą barierę?
O mój Boże.
Nie? Barierkę, żeby nikt nie spadał?
No?
To, to przeskoczcie nią i skoczcie na dół. Jesteśmy świadomi tego, że kiedy wrócimy na statek i sprawdzimy monitor, Andrew będzie martwy.
Cholera.
Co to jest?
Nie.
Uuu.
Brick skocz, będziesz wtedy szybciej.
Gdzie jesteśmy?
Serio? Dobra.
Adamens, no...
Idę młotek.
Zginął
Czemu ten statek... O mój Boże! O, domek! Chwila, bo oni już poszli, nie?
Nie, tam są. A. Tam jest wejście. Czemu to jest muzyczka? Mm, Czemu, czemu to jest muzyka? Słyszę ich. Ej, nie, bez kitu, jak to się wchodzi? Eee...
O, słyszę go, słyszę go.
Halo! Halo! Ej! Ej!
Kawaleria, kawaleria, trzymaj to.
Jestem tu, do góry.
Trzymaj to. Kawaleria.
Fuck. No ja mam tam zejść. No nie skoczę tam. Pomocy! Halo!
Słyszę Bricka.
O!
Brick?
Halo!
Też go słyszę.
Głośniej mówili, nie?
Czemu ja takie małe rączki? The fuck? Dobra, chwila, bo... Co to było?
Drzwi, chodźcie.
A dobra, tu nic nie ma.
No nie, no, <laughs> nie wskoczę tam. No nie wiem. A fuck.
Tam na dole też nic nie ma.
Jak, jak oni tam zeszli niby?
Dobra. Czekaj, czekaj.
Chodź, płotek.
Na początku, słuchaj Brick, nie?
No.
Nawalaj w ten przycisk. Nawalaj.
Ej, nie, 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 tylko żeby się odsunął na czas.
A!
Warto było.
Ha.
Czy to jest znowu ta chatka?
Coś fajnego? Nie, to inne.
Idę się dotykać do
Nie, to nie jest ta.
Nie idź przed siebie, nie idź przed siebie, nie bij.
toalety.
Teraz.
O mój Boże, ale fajne.
No. Jestem szybki.
O my god. Ale ja nie jestem szybki, ej!
Brick żyje.
No.
No, że chodziło.
No way.
Tu można kupić.
Wszystko, co możesz chcieć. Samochód.
Pistolet?
Dildo.
Ale możesz kupić łopatę.
Uuu. Ej.
Ej, chodź, nie no, to stanie się nie da, zabijać nie.
Nie, czekaj, ja, ja, ja robię test. Żegnałem się. E.
<laughs> Co jest?
Coś chce się przytulić.
Aha, bo trzeba, trzeba zejść chyba.
Ej, ktoś podejdzie się przytulić.
Fuck! Boże! Oj, zamk... Oj. O, o.
Hello there.
O, o. O.
<laughs> O! On już wrócił. Dobra, ja wracam. No to pierdolę. Ja nie wiem, co tam jest za tymi drzwiami. Ja nie chcę się dowiedzieć, co jest za tymi drzwiami. Fuck!
O, w tym pokoju zazwyczaj jest...
Jeden item. Ej, kto robi skok wiary?
S?
O.
Do powodzenia.
Czekaj, co? Ej, bo tu jest bardzo ciemno. Guys, pomocy. Tu jest naprawdę ciemno. Ej, bo ja tu coś słyszałem. Ej, bo tu gówno jest. O mój Boże, tam jest jakiś headcrab. O, jesteście, Jezu!
O, hej, chodź, Brick, chodź.
Tam jakiś headcrab i on chciał, nie wiem, miał złe intencje.
Okej.
Dobra, ja idę na Minecraft.
Co nie?